Jeżeli chcecie kupić tanie coinsy przez PSC, serdecznie Was zapraszam do FIFA Shop. Jeżeli podacie hasło KAMYK, to dostaniecie 5% coinsów więcej. Polecam. Siemanko, z tej strony Kamyk, witam Was w kolejnym odcinku Paczki Chema. Taka sytuacja, przed nami kolejne dwa spotkania. No i co? Zmiany małe w składzie, ponieważ skończył mi się kontrakt. No i tutaj miałem dobre połączenie hiszpańskie, gdzieś tam w paczkach ich poznajdywałem. No i jeszcze małe zmiany na ławce, w razie jakby coś trzeba było zmienić na plus i przechodzimy do pierwszego spotkania. Pierwsze spotkanie szukało mi naprawdę długo, chyba z 15 minut. No ale w końcu jest nasz przeciwnik. Zobaczmy, jakim składem będzie dysponował. No i ma tutaj skład z Ligi Holenderskiej, większość Holendrów oprócz czterech grajków, może to jakaś seria gdzieś na kanale, chociaż wątpię szczerze. Trzecia minuta, przeciwnik ma przywilej korzyści, zatrzymał piłkę, ale szybko ją wznowił i tylko mój dobry wślizg podtrzymał tutaj wynik 0-0. Mierzejewski dostaje piłkę w 13 minucie, zagranie do boku do Alsomy, Alsoma odgrywa do Mierzejewskiego, Mierzejewski na dole widzi Longa, Long strzela, ale niestety bramkarz zachowuje się perfekcyjnie. Minuta 21, Alsoma znowu przy piłce, Alsoma sobie obiega wszystkich powoli, spokojnie, zagrywa do środka do Blinda, ten Blind tutaj naprawdę sporo, sporo szczęścia i z lewej nogi strzela bramkę na 1-0 w 22 minucie. Kolejna akcja, Shane Long z Alsomą i tutaj bardzo dobre podłączenie się z prawej strony, dogranie do Mierzejewskiego, a Mierzejewski spokojnie, przeciwnik tam przejechał się na tym ślizgu, po prostu dojechał chyba do Laponii, 2-0, ale to już słuchaj, 32 minuta, tam faulowani byliśmy, ale ten strzał Tadicza no pozostawiał wiele do życzenia. Kolejna akcja, tym razem minuta 35 i znowu my. Mierzejewski, tutaj już przeciwnik wyszedł trochę wyżej większością graczy, bramkarz był szybszy, ale znowu Mierzejewski. Mierzejewski naprawdę podłączył się pod każdą akcję, przeciwnik wybija z linii, ale to jeszcze nie koniec tej akcji. Znowu Alsoma. Alsoma i Mierzejewski to chyba takie dwie najjaśniejsze gwiazdy w moim składzie. No i Alsoma sobie biegnie, biegnie i spokojnie wykończy to na 3-0. Bardzo, bardzo łatwo tutaj było w 38 minucie strzelić tą bramkę na 3-0. Kolejna akcja, 44 minuta, Alsoma przy piłce i znowu on jak czołg wjeżdża w to pole karne. Tu jest Shane Long i on strzela, bramkarz zachowuje się fatalnie, jest 4-0 i nagle obraz się zatrzymuje, a my mamy Rage Quit, jeszcze nie, już. W tym momencie utracono połączenie, więc dwie paczuchy za to, że jest Rage Quit w pierwszej paczce. Co my tutaj znajdziemy? Nie patrzcie się na bilans, ponieważ grałem na tym koncie drafty, jak miałem live'a niedawno. No i w pierwszej paczce mamy bardzo dobrze, mamy Bakę. Liczyłem trochę po chwili, że to Jackson Martinez, ale niestety to był Baka. Chociaż i tak dobrze, ale nie mam go za bardzo z kim połączyć. Jeżeli może jakiegoś gracza z AC Milanu trafię, może jakiegoś Serie A napastnika typu Higuain, wtedy na pewno ich wystawię.
A tutaj mamy zawodnika już właśnie z Atletico Madryt, jest to Savic. Myślę, że na obronę się nada, bo jest lepszy niż większość moich obrońców. No i tutaj właśnie szybkie zmiany. Zobaczcie, tutaj wyszukałem pierwszą serię A właśnie do Baki, czy jest jakieś połączenie. Szukałem, szukałem, niby można byłoby coś tam przez środkową pomoc zrobić, ale jednak wziąłem go na ławkę takiej głębokiej rezerwy, później żeby go wykorzystać. A tutaj jeszcze sprawdziłem właśnie tych najlepszych graczy, wśród nich jest oczywiście Savic. Savic ląduje w składzie, trochę mi zgranie spadło, ale to myślę, że no, to nie będzie z tym problemu. Jeszcze sprawdziłem, czy z Hiszpanii mamy jakieś połączenie, ale nie i tak, i tak jest dobrze. Przejdźmy do drugiego meczu na dziś, a na dziś drugi mecz będzie się prezentował przeciwnik następująco. Zobaczcie na jego skład. Zgranie najwyższe 42, Harry Kane z przodu, brawo na bramce, także dziwne połączenie, no skąd on miał ich, nie wiem, ale radzi sobie, próbuje. No i w 13 minucie strzelił mi w słupek, więc to było naprawdę dosyć ostre zagrożenie i już tutaj było wiadomo, że może nie być łatwo. W 27 minucie tutaj sam na sam to już powinien strzelić, ale Ter Stegen naprawdę lepiej zachował się, dwóch bramkarzy Barcelony przeciwko sobie, ale tam zachował się super, a tu zabrakło szczęścia przeciwnikowi, ale naprawdę było bardzo, bardzo blisko, żeby stracić tą bramkę. 38 minuta, dopiero teraz zaczynamy swoje ataki, podanie do Mierzejewskiego, Mierzejewski fake shot ma tyle miejsca, że może się jeszcze podrapać wszędzie, gdzie chce i w 39 minucie strzelamy na 1-0. 39 minuta, zaczęliśmy strzelanie, no to może jeszcze jedną bramkę, skoro zaczęliśmy już strzelać, no to zacznijmy porządnie. No i 43 minuta, Long sobie wbiega w pole karne, jak do siebie strzela, piłka wypada pod nogi Mierzejewskiemu, a ten strzela swoją drugą bramkę w dzisiejszym meczu, także Adrian Mierzejewski, nasz Polak, daje radę, no i wyprowadza on kolejną akcję w 45 minucie. Jeszcze pierwsza połowa, podanie do Alsomy. Alsoma poczeka na chłopaków, poczeka, no i zagrał do Mierzejewskiego. Mierzejewski przeczekał, podbił piłkę, no jest wszędzie, wygrał to, podał do przeciwnika, do siebie podałem przecież na prawą stronę i jest 3-0 po asyście Mierzejewskiego. Druga połowa zaczęła się dla nas też bardzo, bardzo dobrze. Alsoma próbował tutaj wypuścić kolegę, nie udało się, piłka spadła jeszcze pod jego nogi, jeszcze próbujemy zejść do środka, podanie, strzał i słupek niestety. Każdy głupek trafia w słupek, a mogło być już 4-0, jeszcze Blind z daleka, niewiele zabrakło, a mogło być już 4-0. 57 minuta, znowu zejście do środka, Shane Long przy piłce, Long, podanie do Bergiusa, ten ma piłkę, dośrodkowuje, strzał i z główki, ależ zobaczcie, jak przeciwnik wybił, to naprawdę było bardzo, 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 bardzo blisko. 59 minuta. Tutaj jeszcze powtórka tego strzału, właśnie kiedy on zdobył sobie bramkę, ale jest jeszcze rzut rożny oczywiście. No i zobaczmy, co z tego rożnego może przyjść. Dośrodkowanie, główka i znowu pręt. No nie, trafiam w te pręty jak po prostu, jakby było napisane traf we mnie.
No i co? Przez to właśnie 62 minuta się zemściła. Strzał, piłka odbita od słupka, wpada pod nogi przeciwnika. Szkoda, że mi tak od słupka nie wpada pod nogi. No ale dobra, jest 3-1, ważne, że wygrywamy, ale jeszcze chciałbym coś w tym meczu strzelić. No i jest 67 minuta. Podanie do Alsomy. Alsoma sobie spokojnie przyjmie, spokojnie popatrzy i spokojnie strzeli na 4-1. Wiecie, że różnica 5 bramek to kolejne dwie paczki, więc fajnie by było tą różnicę zrobić. Niestety już jest 88 minuta, kiedy wyprowadzam tą akcję. Tadic ładnie tutaj do Bergiusa. Bergius popatrzy, pomyśli, poczeka, odegra do Mierzejewskiego. Mierzejewski odegra do Longa. Long! I to jest kolejna asysta Mierzejewskiego i kolejny gol Longa. Ta współpraca między nimi no, trwa w najlepsze. Jeszcze nie koniec, jeszcze doliczony czas gry. No i znowu Long dostaje piłkę od Mierzejewskiego. Chyba od Mierzeja dostał piłkę, no i odegrał do Alsomy. Alsoma strzela bramkę na 6-1, a to jest różnica 5 bramek i to są dwie paczki. Zobaczcie, przeciwnik miał 9 strzałów, z czego 6 celnych, ale nic mu nie... Co? Jak? Co? Dlaczego ta paczka jest tak obrócona? What? <laughs> Coś się stało tutaj, nie wiem, ale spoko, macie taki dziwny obraz, to wiecie, na fazie wszystko, na fazie, już ta druga paczka normalna, bo nie wiem w ogóle, jak ja to zrobiłem w fazie produkcji, no a w drugiej paczce nie najlepiej, ale jakieś tam minimalne zmiany będą, bo Lamela był tam i Lamela właśnie trafi do składu na prawą pomoc, będzie zwiększone zgranie o 1 aż. No i co? Tak też odcinek dzisiejszy się kończy. Jeżeli podoba Ci się paczki Chema, taka sytuacja, to zostaw łapkę w górę. Jeżeli wbijecie 4000 łapek, to w następnym meczu, w następnym odcinku będą 3 mecze. Także mam nadzieję, że dacie radę. Trzymajcie się, do usłyszenia. Nara.